Dzień dobry, moje kochane ludki. Dzień dobry. Zobaczcie. Aha, nie mam jeszcze kremu nałożonego. Bym wyszła. Dzisiaj ja, moja córka i mój syn idziemy na spacer. W sumie tu już zakończymy sezon, zakończymy sezon górski, a idziemy na małą górkę po prostu, żeby pobyć trochę wśród zieleni, wśród natury i na świeżym powietrzu. Trzeba łapać oddech. Wiecie, życie zbyt szybko przemija między palcami. Słuchajcie, nie mówcie, że nie macie chwili wytchnienia. Nie mówcie, że yy, nie macie czasu. Każdy ma dwadzieścia cztery godziny. Każdy. Bez wyjątku na status, bez wyjątku na to, kim jesteście. Każdy ma swoje dwadzieścia cztery godziny. Co wy z tym czasem zrobicie? Ja wolę na przykład, ja osobiście wolę dwie godziny poświęcić na to, żeby pójść pooddychać świeżym powietrzem, bo siedzę całymi dniami w domu. Całymi, całymi. Nie mam, e, e, nie wychodzę e, z domu do pracy, pracuję w domu, więc e, wiecie, jak to jest. I moim zadaniem jest chwila wytchnienia. I ja decyduję, czy ja będę siedziała dwie godziny przy Facebooku, TikToku, Instagramie, czy poświęcę ten czas, swój czas, swój czas na to, żeby czuć się dobrze, żeby mm, żyć dobrze i pojadę sobie w miejsce właśnie, żeby pooddychać, żeby, no, żeby było mi dobrze. Pamiętajcie o tym, że kurczę, dbajcie o siebie naprawdę, bo jak słyszę wymówki typu, bo ja nie mam kiedy. Słuchajcie, ja rozumiem osoby, które pracują bardzo dużo godzin, całymi dniami są poza domem, to jednak w tym domu chce się posiedzieć, ja to rozumiem. Ale to wtedy znajdźcie inny czas dla siebie, na przykład, nie wiem, potańczcie se, pośpiewajcie, pomalujcie malowankę, wejdźcie do wanny, zróbcie sobie po prostu przyjemność. Yy, tylko dla Was, nie taką, że przyjemność siedzicie sobie przy, przy telefonie. Odkładajmy te pudełka i siedźmy przy, przy tym, co nam, co nas relaksuje po prostu. Co nas relaksuje. Muszę sobie tusz zmienić, bo ten tusz jest już stary, już jest, już jest. E, obiecałam, że te vlogi będą, że będę więcej do Was mówić. Znowu patrzę tam, nie tam. Jest. Tak to jest, jak człowiek zapomni, jak to się nagrywa. Zrobiłam sobie maczę, e, przygotowałam sobie wodę, wzięłam batona.
Aha. I teraz za chwilę Laura przyjdzie. Wiecie co, rzadko się zdarza tak, że możemy wybrać się we trójkę gdzieś. Każdy ma swoje zajęcia. Jakieś tam Laura pracuje. E, moja mama pracuje, wszyscy pracują dookoła. Misiek pracuje, raz, wiecie, do szkoły chodzi i tego czasu dla nas, tego wspólnego czasu nie ma za wiele, dlatego trzeba ułożyć tak. Słuchajcie, tak mi rzęsy powypadały, ja nie wiem, co mam. Używam świetnych kosmetyków, bardzo dbam o swoją cerę. Mm, oczyszczam, pielęgnuję, nawet jak idę do kosmetyczki, to zawsze chwali moją cerę, że ja nie potrzebuję żadnych zabiegów. Praktycznie, praktycznie, bo zawsze każdy coś potrzebuje. No nie ma czegoś takiego, że ktoś nie potrzebuje. To tak już jest, mm, że potrzebujemy. E, no dobra. Oczywiście będę dzisiaj nagrywała vlog Wam cały z miejsca, trochę po naturę Wam trochę po, po, pokażę i tak dalej. I, i taki vlog będzie. I jutro też będę nagrywała vloga, bo wychodzimy rodzinnie, na obiad rodzinny wychodzimy. Ja, mama, Russell i Misiek. A więc ten dzień też będzie fajny, uroczy. Także, także Was na, zachęcam do tego, żebyśmy zwolnili trochę swoje życie, nie gonili za czymś, co i tak przeminie. Zatrzymaj się, złap oddech. Uff, ale się sztachłam samym alkoholem, to nie był dobry pomysł. A teraz patrzcie, nagrywam tak, widać mi to, bo telefon leży niżej. E, jeszcze Wam coś pokażę. Pokażę Wam takie coś, że osoby nagrywają tak najczęściej, albo tak o, żeby było... Kurde, no straszne jest to, nie wiem, co w tym telefonie jest nie tak, ale... Dobra, lecę. Do później. Pogoda się nam zkiepściła, ale to nie zmienia faktu. O, jest moje dziecko. Idziemy do toalety. Parking wykupiony. Także jeszcze buty przebiorę, kurtkę ubiorę, plecaczek wezmę i lecimy. Trochę nam pogoda pokrzyżowała plany, ale zawsze to dobrze wyjść, nie? Yes. Yes.
Uwielbiam to miejsce. Moja dwójka dzieci. Jest przepięknie. Zobaczcie, jakie cudowne drzewa. Kocham. Kocham, kocham, kocham. Wejście. Teraz trochę schodów nas czeka, będę sapać. To jest u mnie norma. Le. Jak tu wchodzę. A ja... Zobaczcie. <clears throat> To jest mała górka. Ale jakże przyjemna. Jak można oczyścić tutaj sobie płuca i umysł. Uff. Bajkowo. Patrz tam, jak tam mgła idzie. Patrzcie to. Bajkowe. Dobra, idę.
Exercise ring closed.
Tu sobie moje dzieciaczki idą. Pada. Ale to nic. Bo i tak jest zajebiście. Zobaczcie, jak ja wyglądam, jak potato. Albo tomato. Kto tutejszy, ten wie. Pot leci ze mnie. Ciśnienie skoczyło. Ale najfajniejsze jest to, że piję dużo herbat oczyszczających. I właśnie ten pot, cały ten syf z organizmu wychodzi przez pot. Tak ważne jest, aby dużo pić. Pada deszcz, ale warto. Tam muszę iść. Dosyć dawno nie byłam, fajnie zrobili tutaj. Robią remont i te remont. Jak widzicie, kamyczki są. Tu jest jeszcze linia. Niestety pogoda jest taka, że totalnie nic nie widać. Ale nie szkodzi, idziemy dalej. Fajna, fajna jest górka naprawiona. Nie wiem, na ile mnie słyszycie. Jesteśmy, weszliśmy, zdobyliśmy. Ja jaka czerwona jestem. Jak zawsze, ja zawsze taka jestem. Ale nic nie widać. Nic.
No to co, wracamy. Chociaż tego nie widać, to za tamtą górką jest to, po co idziesz. Więc nie poddawaj się, tylko krocz przez świat z podniesioną głową. W sumie tu już schodzimy, ale jeszcze załapaliśmy się na małe widoki, bo już wszędzie jest um, mgła, chciałam powiedzieć par. Wszędzie jest mgła, a do samochodu mamy, nie wiem, jakieś dwadzieścia minut drogi takim spacerkiem, takim powolnym krokiem. Teraz mocniej się rozpadało, a tak to pogoda dosyć sprzyjała, więc jesteśmy zadowoleni. Fajnie jest spędzić czas z dziećmi, a szczególnie, że nie rzadko mam okazję spędzać ten czas, kiedy mam ich e, obydwoje koło siebie. Mm, także tak, korzystam z radości rodzicielskich.
Zobaczcie, jak pięknie. Jakie ko- Nie mam jak nagrać teraz. Jakie kolory. Tutaj ta deszczówka idzie górą, nie pada. To moje dzieci też se nagrywają. E, ale zobaczcie, no przepiękne. Do takich chwil naprawdę warto zatrzymać się i po prostu popatrzeć. Pięknie. Takich miejsc jest miliony na świecie, nawet więcej. Ale tak jak ja mówię, zatrzymajmy się na chwilę, doceńmy to, czym jest świat. Bądźmy trochę wdzięczni za tę chwilę. Bądźmy wdzięczni. Wiecie dlaczego? Bo gdy jesteśmy wdzięczni, mamy tego więcej. Idziemy dalej się przejść i chyba przyjdziemy sobie na zupę, na zjedzenie, ale zobaczymy, bo najpierw idziemy dalej. Mi jest zawsze mało spacerowania i ciągnę dzieci jeszcze, żeby pochodzić przy jeziorku. I mam nadzieję, że w tym, w tym oto tam lokalu będzie zupa. Uwielbiam po górach albo po czymś iść na coś ciepłego. Taką porą oczywiście, bo w lato wolę jakieś sałatki, kurczaka czy coś takiego. Ale zimową porą, jesienną porą po takim spacerze lubię się ogrzać czymś ciepłym. A że dzisiaj i tak mamy obiad pierogi, ale chińskie, to po prostu zupka.
Fajny pan. Jak tam? Życie się układa? Dobrze, bo uśmiechnięty jesteś. Heja.
I no got any
Jak widzicie, tutaj możecie sobie nalać wodę, woda pitna. Naciskacie i się leje. Macie takie? Bo u nas są. Piękne miejsce. Idziemy pospacerować jeszcze. O, widzicie, tu jest ta informacja na temat tego pana, gdzie tam jest właśnie jego pomnik, z którym przed chwilą stałam. Thank you. It's okay. Zrobiło się bardzo głośno, a tu nasz obiadek dzisiejszy. Ja i Russell mamy to samo, a Laura chciała tylko kawę. Świetny klimat. Patrzcie, jak fajnie podany.
Dobra, zaparzyłam sobie tutaj herbatę tą turecką. E, już Wam pokażę. Nie wiem, czy tą, tą co sobie przywiozłam. Będę piła ją dzisiaj pierwszy raz. I już jestem w piżamie. I będę odpoczywać i pracować. Oczywiście praca musi być wykonana. Zawsze to wszystko, co mam zapisane w kalendarzu. Dobra, do zobaczenia w następnym filmiku we vlogu. Buziak. Takie dni też bywają świetne. Pora na relaks i herbatkę. Dzień dobry. Jaki jest dzisiaj dzień? Który? Trzecie okienko. Otworzysz?
Mm.
I będziesz mógł obiadek jeść. No. Szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Ty za szybko to znajdujesz. Ten niebieski? Ten?
Mm.
Mm, karmel.
No.
Oż ty. Też bym zjadła. No, teraz ja. Przytrzymasz?
Mhm.
Mi proszę. Na kamerkę. Tak. Nie zasłoń. Bo ja jestem ślepa. Nie, no jeszcze nie, ale... Tak jest napisane, że naprawdę trzeba trochę poszukać. trzynaście. Ty na pewno już widzisz, co?
Mm.
Widzisz już?
Mhm.
A tu jest, dobra. <laughs> Zimno na dworze? Oj.
Mm.
Byłam dzisiaj u dentysty, wiesz?
Mm.
Kurde, no chyba ty będziesz mi to otwierał, bo ja tutaj... O, znowu coś. Teraz y, balsam do rąk. Tam to było... Dobra, przybliż i zaraz mi wyciągniesz. Dzisiaj mamy y, balsam, y, krem do rąk, także jestem bardzo zadowolona, bo zimową porą wiadomo, używamy kremu do rąk. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.